Witajcie, kochani. Dzisiaj w troszeczkę innym ustawieniu, ponieważ testuję różne miejsca u nas w mieszkaniu, żeby zobaczyć, gdzie najlepiej będzie mi się nagrywało. I zobaczymy na razie, jak będzie tutaj. Dzisiaj mam dla Was filmik na temat znanych marek lakierowych, jeżeli chodzi o lakiery do paznokci. I chciałabym Wam powiedzieć, co o nich myślę, na które warto wydać pieniądze, a na które niekoniecznie. Więc przejdę poprzez, wydaje mi się, wszystkie takie najbardziej popularne i najsławniejsze marki lakierowe. I zacznijmy może już od takich bardzo osławionych, czyli lakierów z OPI, które ja mam trzy. Mam Absolutely Alice, który był z kolekcji Alice in Wonderland. I to jest taka mieszanka brokatu, jak widzicie, niebieskiego i złotego w niebieskiej bazie. Zużycie jest <laughs> dosyć spore, jeżeli o niego chodzi, dlatego że jego potrzeba nałożyć co najmniej trzy warstwy, żeby ten kolor był taki, jak widzicie w buteleczce. No i niestety nie trzyma się, ale o tym porozmawiamy dalej. To jest Over the Taupe. Sfokusujesz się czy nie? Czy ci pomóc? Ok. Over the Taupe, czyli taki lakier właśnie typowo taupe, bo innego określenia jakoś nie znam, grzybowy, brązowy, mleczno-czekoladowy, o, dosyć popularny kolor. I ostatni to jest Tropical Punch, bardzo fajny letni kolor, który bardzo, bardzo mi się podobał. Natomiast powiem Wam szczerze, że ja za lakierami OPI nie przepadam. Żadnego z nich tak naprawdę nie kupiłam, bo jeżeli miałabym wydać na nie te 50 zł, które one kosztują w Polsce, no to strasznie plułabym sobie w brodę, dlatego że na moich paznokciach te lakiery nie trzymają się kompletnie. I tutaj zarówno jeżeli chodzi o te lakiery, też tuż po Sylwestrze, na początku tego roku, robiłam notkę właśnie na temat tego, że byłam na takim profesjonalnym manikierze w salonie kosmetycznym i pani wtedy też pomalowała mi paznokcie lakierem z OPI, takim bordowo-czerwonym z jakiejś mocno starej kolekcji. I słuchajcie, on mi nie wytrzymał 24 godzin, co było dla mnie w ogóle szokiem, bo ja paznokcie miałam malowane dzień przed Sylwestrem, wieczorem, dosyć późnym. Natomiast już przed imprezą miałam pierwsze odpryski, więc Ja i OPI nie lubimy się kompletnie, dlatego o ile kolory naprawdę bardzo mi się podobają, no bo sami widzicie, że są to kolory piękne. Ten jest bardzo letni, ten bardzo jesienny, ten taki imprezowo-brokatowy, zresztą klasyk, jeden z takich bardziej must have'ów, jeżeli chodziło o lakiery OPI, o tyle no po prostu nie są warte swojej ceny. Ten, który dostałam od Pauliny, widzę, że kosztował 8,5 dolara, co nawet wydaje mi się na kwotę w dolarach jest dosyć dużo i no ja jestem na nie, jeżeli chodzi o lakiery OPI i no może jeżeli będzie jakiś kolor, który strasznie będę chciała mieć, to tylko ze względu na kolor, ale też nie chciałabym wydać na nie żadnych pieniędzy, bo po prostu to się nie opłaca i ja Wam odradzam. Następne takie dosyć znane lakiery i też w Polsce bardzo drogie, to są lakiery z Essie. Ja mam lakierów z Essie 5 dokładnie. Pierwszym moim lakierem było Playa del Platinum. O. I to jest takie pomieszanie beżu z szarością, piękny, klasyczny kolor. Natomiast bardzo nie lubię w lakierach Essie ich pędzelków. Zaraz Wam pokażę. W ogóle porównam Wam pędzelek Essie do pędzelka lakieru z OPI, dlatego że... O, jeszcze ten mi się zresztą nawet wykrzywił. To może weźmiemy inny, co by było lepiej to widać. Dlatego, że lakiery z Essie mają pędzelki bardzo, bardzo cieniutkie i czasem ciężko sobie nimi wymanewrować. Ja Wam pokażę, tak jak mówię, porównam Wam to do pędzelka z OPI, który jest rozmiarowo dla mnie idealny, chociaż dla niektórych może być za duży. Zobaczcie. Widzicie różnicę? To jest Essie, to maleństwo. Tutaj macie Tropical Punch, pędzelek z OPI. No, dużo lepiej maluje mi się lakierami z OPI, natomiast tak jak mówię, nie lubię ich, ale wracając do Essie, to co mi w nich właśnie przeszkadza, to jest to, że mają ten pędzelek taki bardzo, bardzo cieniutki i bardzo słabo, bardzo dużo uwagi muszę przyłożyć do tego, żeby właśnie namalować w miarę tą linię przy skórkach tak, jakbym chciała. Następny kolor, który mam, to tutaj jest In Stitches. Ja ten kolor miałam podczas filmiku nagrywanego z Joy. Wiele osób mnie o ten kolor pytało. Ten lakier dostałam od Agnieszki. Tak samo jak ten Limited Addiction, o którym pisałam jakiś czas temu na swoim blogu i pokazywałam Wam też w W ulubieńcach. To jest taka piękna czerwień, w zasadzie bardziej wpadający w bordo, troszeczkę buraczkowy kolor, chociaż może tak tutaj w kamerze nie wygląda. Miałam go na weselu zarówno na dłoniach, jak i na stopach. To jest bardzo fajny lakier, który dostałam od Pauliny, ona go dostała za 1,5 funta i to już jest z nowej szaty graficznej butelek, że się tak wyrażę, ponieważ one mają napisy tutaj, to jest Kisses and Bisses, tak jak widzicie. I niedawno dostałam od Pauliny też, było 50% off, z chyba jednej z najnowszych kolekcji, ona się nazywa Brazilian, o ile się nie mylę. I to jest Coat Azure, o ile tak się to czyta. Piękny kolor i powiem Wam, że o dziwo tym lakierem malowało mi się po prostu paznokcie fenomenalnie. I nie wiem dlaczego, bo może pędzelek ma taki sam, ale tym już bardzo dobrze mi się malowało paznokcie. I teraz, czy polecam kupować lakiery Essie? Generalnie są na pewno moim zdaniem dużo lepsze niż lakiery z OPI. Natomiast dalej dla mnie żaden lakier, żaden, absolutnie żaden lakier na świecie nie jest warty tyle, żeby płacić za niego 50 zł. Tak więc jeżeli macie okazję nabyć je w jakichś innych cenach, to je jak najbardziej polecam, bo one na mnie trzymają się całkiem nieźle, mają bardzo fajne kolory, no tylko tyle, że troszeczkę męczę się z tym pędzelkiem. Kolejne lakiery to już są jakby w hierarchii moich ulubionych marek na drugim miejscu, jeśli chodzi o te marki takie powiedzmy zagraniczne, bo dzisiaj tylko o tych będę rozmawiać. Są lakiery z Orly. Ja lakiery Orly mam trzy. Mam w wykończeniu kremowym jeden z moich najbardziej ulubionych kolorów, ponieważ jest po prostu piękny i nazywa się Sapphire Silk. I to jest taki bardzo mocno przykurzony granat. Jak wiecie, ja lubię wszelkiego rodzaju niebieskości, więc to jest stuprocentowo mój kolor. Troszeczkę nawiązuje do słynnego, już nieraz przeze mnie wspominanego lakieru z limitowanej edycji z MACa Blue India. Następny, który mam, zresztą te dwa, które mam, to są też dość sławne, ponieważ pochodzą z tej ich chyba najpopularniejszej kolekcji FX. Nie jestem pewna, czy tak ona się nazywa, ale jeżeli coś, to umieszczę Wam adnotację. I ten się nazywa It's Not Rocket Science. To jest taki żuczek duochrome, bardzo, bardzo fajny lakier, bardzo oryginalnie wygląda na paznokciach i bardzo mi się podoba. Najbardziej oryginalnym z nich wszystkich, tak mi się wydawało, jest Kometa Halleya. Też bardzo osławiany wszędzie kolor. Natomiast on ma swój idealny duplikat, o czym też pisałam na swoim blogu pośród lakierów Essence tej małej serii Color and Go. I to jest lakier Choose Me, który też bardzo dobrze znacie. To są idealne odpowiedniki. W sensie są naprawdę identyczne i możecie to zobaczyć na moim blogu, ponieważ tam je porównałam, zrobiłam swatche na wzorniku, wyglądają identycznie, ale kolor jest fenomenalny i jeżeli nie z Orly, to myślę, że nawet z China Glaze warto go mieć. Ja lakiery Orly bardzo lubię, bardzo fajnie się trzymają na moich paznokciach, bardzo dobrze się rozprowadzają. One w Polsce też są bardzo kiepsko dostępne, dlatego że no, można je spotkać na Allegro. Jest też oficjalny dystrybutor lakierów Orly w Polsce, do którego oczywiście podam Wam namiary na dole. Natomiast tam jest tak, że trzeba się zarejestrować, żeby widzieć ceny, to jest raz. Jeżeli ma się jakieś tam uprawnienia na, no nie wiem, manikiurzystkę, kosmetyczkę, tego typu rzeczy, to można te lakiery kupować taniej, a tak to są chyba po 30 parę złotych, z tego co mi się wydaje i to też zależy od koloru, to trzeba by było sprawdzić. One mają bardzo, bardzo dużą pojemność, ponieważ to są lakiery o chyba największej pojemności, jakie ja mam, bo wydaje mi się, że to jest 18 ml, tak. Tutaj jest nawet na dole napisane, że on ma 18 ml. No. I żaden lakier z tych, które ja posiadam, nie ma aż tyle. Maksymalna ilość to jest 15. Dla jednych będzie to plus, dla innych minus. Niektórzy nie lubią, bo lakiery mogą im gęstnieć. Powiem Wam, że ja niektóre swoje lakiery mam już na pewno ponad rok czasu. Jeszcze nie zauważyłam żadnego, żeby mi zgęstniał, więc nie wiem, czy po prostu u mnie nie gęstnieją, czy coś. Nieważne. I teraz przejdziemy do mojej absolutnie ukochanej marki, o czym wiecie, że to jest moja ukochana marka lakierowa, ponieważ mam mnóstwo lakierów z tej firmy i to jest China Glaze. China Glaze kocham, uwielbiam za kolory, za to, jak się trzymają na moich paznokciach, za to, jak się rozprowadzają, po prostu są fenomenalne. Pokażę Wam kilka przykładowych kolorów. Takimi absolutnymi must have'ami, jeśli chodzi o China Glaze, moim zdaniem. Są te dwa, które ja mam od Pauliny, o które poprosiłam, bo są właśnie takimi must have'ami, że bardzo ciężko je dostać. To jest ten czerwony brokat, w zasadzie czerwona baza z czerwonym brokatem, czyli Ruby Pumps, który ja uwielbiam i też nieraz Wam o tym mówiłam. I najsławniejszy, który troszeczkę u mnie stał, więc tutaj wygląda <laughs> nieciekawie, ale najsławniejszy taki Nie wiem, jak go opisać, bo to jest Tiffany Blue w zasadzie, pomieszanie troszeczkę turkusu, troszeczkę niebieskości, troszeczkę zielonego, czyli For Audrey. Mój absolutny faworyt, jeśli chodzi o lakiery tego typu. Uwielbiam, kocham i gdybym miała wybrać jeden lakier, to podejrzewam, że byłby to ten. I trzecim, taki już troszeczkę mniejszym must have'em, ale jednak jest ten lakier. On ma też swojego bardzo bliskiego brata spośród lakierów China Glaze. Ten akurat się nazywa Ahoy. I to jest lakier z kolekcji Anchors Aweigh, chyba tak się to czytało. To jest taki fuksjowo-różowy, który ma zatopione takie drobinki duochrome w sobie, złotawe. Piękny kolor, bardzo podobnym do niego jest lakier Strawberry Fields, który był chyba dużo sławniejszy, ale z tego, co wiem, one są naprawdę bardzo, bardzo do siebie podobne i też ja polecam ten kolor. Tutaj też pokażę Wam lakier, którego używałam na Joy podczas naszego śmiesznego pseudotutorialu na paznokcie. I to jest niestety edycja limitowana, świąteczna z zeszłego roku i on się nazywa Midnight Kiss i to jest taki właśnie lakier typu foil, troszeczkę złoty, wygląda właśnie, jakbyśmy miały przyklejoną folię na paznokciach, jest piękny. No i jedny z moich absolutnych faworytów też, jeżeli chodzi o China Glaze, to są ich lakiery holograficzne. Oni moim zdaniem skromnym mają najlepsze lakiery holograficzne. I tutaj pokażę Wam taki przykład. To jest IDK, czyli I don't know. Tak się rozszyfrowuje ten skrót z tego, co mnie tutaj ktoś naprowadził. Piękny holograficzny fiolet. Tutaj wreszcie mogę Wam w tej kamerze w buteleczce pokazać, na czym właśnie ten efekt holograficzny polega. Jest po prostu fenomenalny. Bardzo mi się podoba na paznokciach. Na koniec jeszcze jako taki mały bonus powiem Wam troszeczkę o miniaturkach lakierów. Z miniaturek mam miniaturki Orly i miniaturkę Zoya, którą dostałam niedawno od Pauliny, a ona ją miała w swoim Birchboxie. To jest lakier, za którym ja bardzo sikałam, jak to mówi Paulina. Bardzo chciałam mieć lakier z Zoi. Ten akurat się nazywa Jules. Ale nie wiem, czy dokładnie tak się czyta tą nazwę. I ja bardzo, bardzo chciałam go mieć. Lakier generalnie kolor jest przepiękny, ponieważ nadaje się zarówno na co dzień właśnie do pracy, jak i jest też w nim troszeczkę szaleństwa. Natomiast niestety na tym akurat, nie wiem, nie chcę się wypowiadać o całej marce Zoi, no bo mam tylko jeden lakier, więc nie będę mówić, że to wszystkie lakiery, ale ten akurat konkretnie. No i dodatkowo jest to miniaturka, więc to też trzeba wziąć pod uwagę, bo czasami miniaturki są gorszej jakości. Ten konkretnie, po pierwsze, bardzo źle mi się nakładał, po drugie, nawet z Essie Good To Go jakoś strasznie długo sechł, co mi się do tej pory nie zdarzyło.
A najgorsze było to, że jak go zmywałam, pomimo że użyłam bazy pod niego, jak go zmywałam, to on dosłownie mi przeorał paznokcie, a potem ściągałam płaty swoich paznokci, tak jakby, nie wiem, sprawił, że one zaczęły się łuszczyć, zaczęły mi jakieś warstwy schodzić, no to jest po prostu coś strasznego, jakbym sobie przejechała papierem ściernym po tych paznokciach. Bardzo, bardzo się zawiodłam na tym lakierze, ponieważ no nie spodziewałam się czegoś takiego, a kolor strasznie mi się podoba i wiem, że będę chciała go użyć, ale chyba użyję z 3 warstwy bazy pod niego, <laughs> żeby może ustrzec się ponownie przed czymś takim. Kolor piękny, natomiast zrobił mi troszeczkę krzywdę. Mam też miniaturki lakierów Orly, one już wydają się być w porządku. To jest Under the Mistletoe, a to jest Rockin' Rocket. I do tych już nie mam żadnych zastrzeżeń, zarówno pędzelki, jak i trwałość mają bardzo w porządku. Na pewno swatche tych lakierów też z biegiem czasu pojawią się na moich blogach. Na moim blogu, jakbym blogów miała dwa. <laughs> Whatever. Tak więc tak, podsumowując, uwielbiam lakiery China Glaze. Ja Wam je polecam, ponieważ one w Polsce jeszcze można dostać za w miarę przyzwoite pieniądze. Często pytacie się mnie, gdzie właśnie lakiery China Glaze można dostać. Ja Wam mogę polecić stronkę. Oczywiście nie mam nic wspólnego z tą stroną, żeby nie było. Po prostu też odnalazłam do niej linka na jednym z blogów. Tam możecie kupić te lakiery w miarę przystępnych cenach. Nie jestem przekonana, czy będą mieli wszystkie najnowsze kolekcje, ale też nie jest tak, że mają tam tylko same starocie, więc zajrzyjcie, bo czasami są nawet promocje takie, że można niektóre kolory starsze kupić po 9 zł, więc myślę, że warto spojrzeć. Co do reszty, Orly bardzo lubię, ale są ciężko dostępne i też niezbyt, niezbyt tanie, co mi się w nich oczywiście nie podoba. Essie jestem na tak, nie lubię pędzelków, natomiast kwota 50 zł, jaką trzeba zapłacić za nie w Douglasie, kompletnie moim zdaniem jest nie do przyjęcia. Natomiast najbardziej zawiedziona jestem lakierami z Opi, które były zawsze wychwalane wszędzie, a na moich paznokciach nie trzymają się kompletnie. No i tak jak mówię, kolory bardzo ładne, ale myślę, że można czasem poszukać odpowiedników zamiast denerwować się z lakierem Opi, który zejdzie nam na drugi dzień z paznokci, a dałyśmy za niego 50 zł. Tak więc tak, jakbyście mieli jeszcze jakieś pytania, to oczywiście jak zawsze zachęcam do komentarzy. A dzisiaj dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnych moich filmikach. Pa, pa!